Siemano widzowie, z tej strony Zakrzak, witam was bardzo serdecznie, mamy dzisiaj 7 kwietnia, no i oczywiście który tydzień pokażę wam widzowie nowy sklep z dnia tego w Fortnite. Słuchajcie, jeśli tego jeszcze nie robicie widzowie, zachęcam was do zostawienia suba na kanale, żeby być na bieżąco oraz żeby was oczywiście nic nie ominęło. No i jeżeli chcecie mieć mnie w znajomych, zapraszajcie, ja widzę codziennie tutaj przyjmuję z listy. No więc możecie na luzie mnie zaprosić. No i przechodzimy powoli do sklepu. Jeszcze mam rzeczy na początek miłego dnia i powiem wam, że dzisiaj mamy w sklepie coś takiego, że myślę, że zaśmieje się prawie każdy widzowie, ale to zaraz, słuchajcie. Jeżeli chcecie mnie wesprzeć, pamiętajcie o kodzie ZAKRZAKYTY. Bardzo dziękuję wszystkim właśnie wspierającym z kodem ZAKRZAKYTY w sklepie. No i widzowie, uwaga. Uwaga, przejdźmy do tego, co mamy dzisiaj w sklepie. Słuchajcie, mamy nową emotkę. Emotka ta nazywa się Kosiareczka. I już myślę, że po samej emotce macie w głowie, co to jest. I jest to dokładnie, widzowie, traktor do koszenia trawy w Fortnite. W wersji mini, tak samo jak skuterek. No i co tu dużo <laughs> mówić, widzowie. No kosiara, jedziemy, kosimy trawę i jest spoko. Można byłoby nagrać z nim odcinek 24H na kosiarce challenge, coś w tym stylu. No tak, widzowie, czyli kosiara, to pole bitwy potrzebuje zmiany krajobrazu. Oj tak, dokładnie tak, trzeba wykosić. Widzowie, dajcie znaka, czy kosiliście kiedyś na takiej. Raz w życiu jechałem na takim czymś i było spoko. To teraz można drugi w Fortnite. No, za 500 fałdolców traktor, <laughs> przechodzona emotka. Myślę, że całkiem, całkiem widzowie spoko. No co tu dużo mówić, kosiarka, nowa emotka za 500. Do tego mamy zestaw rysunkowego miałśniaka, czyli widzowie tutaj skina. No w stylu rysunkowym, tak? No wiadomo, w stylu rysunkowym wraz z puszką tuszki na plecy, tutaj z rybą, można powiedzieć. No i ogólnie rysunkowy miałśniak mi mega przypomina takie postaci z kreskówek starych sprzed wielu lat. Znaczy wiadomo, których nie oglądałem, ale o których tam wiem, tam, że były w przeszłości. No mega podobnie to wygląda, przy okazji mega mi się podoba. Widzowie, mamy też 10-tonowego hantla kreskówkowego, dokładnie tak się nazywa. No i widzę muzykę Wyskakuj, ale ją zaraz będzie słychać lepiej w emotce. Do tego ekran wczytywania, na którym mamy lamę zamienioną, widzowie, w kreskówkę. No wszystko tu jest kreskówkowe, mega ładnie to wygląda, tak szczerze, mega sztos. No i do tego mamy, widzowie, uwaga, emotkę. Posłuchajcie muzyki, jak dla mnie jest ona mega. Na chwilkę się wyłączę, w sensie, o. Taka muzyczka właśnie, moim zdaniem mega mocna i mówię to zawsze, gdy jest ta muzyka w sklepie. Jak dla mnie to jest najlepsza emotka zintegrowana, widzowie, w Fortnite. Jedna z najlepszych, albo nawet najlepsza właśnie z emotek zintegrowanych. Mega sztos. Do tego mamy ciuchcia za 600.
No jak wiecie, widzowie, emotka ciuchcia, może w niej jechać nawet kilkadziesiąt osób, z tego co się nie mylę. Wystarczy, że na przykład jedna osoba ją kupi, a każdy może się przyłączyć wagonem i może być taki wagon na całe lobby. Taki pociąg może jechać przez mapę. Przechodzone, mega spoko. Słuchajcie, dzisiaj te przechodzone emotki mamy, nie? Już tutaj dwie w pierwszym rzędzie. Do tego zadziorny futrzak za 1200. Ja zawsze na niego mówię gołąb. Tak mi przypomina. Widzowie, zadziorny futrzak, myślę klasyczek taki Fortnite'a. Skin mega taki przyjazny, można powiedzieć. No jest spoko, jest spoko. Tutaj gołąb, do tego mamy pakę futrzaka, plecak, który, widzowie, reaguje na naszą grę. Czyli albo jest szczęśliwy, albo jest zły. Nie mam pojęcia, kiedy jest szczęśliwy i zły. Musimy to wytestować na live, widzowie. No, będzie trzeba to wytestować. Za 400 to jest szef, to jest szef, tak samo jak zadziorny futrzak. No i królewski zadzior, czyli kilof, który ma taki dźwięk, który brzmi tak, jakby to powiedzieć, no tak wiecie, tak królewsko, coś w tym stylu, znaczy no taki dźwięk, no wiecie, o jaki mi chodzi, taki ładny dźwięk po prostu. Do tego Cux za 1200, Cux, pamiętam, że była moim ulubionym skinem, gdy nie miała jeszcze tej drugiej wersji, tak bardzo dawno temu, pamiętam, nią grałem, jeszcze na starej mapie grałem tym skinem. No i z Cux został drugi styl w ogóle, w którym jest, widzowie, tutaj człowiekiem, albo robo-człowiekiem, może robotem, który wygląda jak człowiek, kto to wie, ale wydaje mi się, że chyba po prostu człowiekiem. Do tego mam tachnę na plecy, no i widzowie, w zestawie tutaj oczywiście od niej mamy też, słuchajcie, pasiastego łowcę, miedzianą osę za 1500 oraz, widzowie, pięść mocy za 1200, czyli tutaj nabita piącha metalowa jakiegoś robota. No i widzowie, skórka żądło za 300 fałdolców, niebiesko-pomarańczowa. Do tego dalej w sklepie mamy, widzowie, kucysia diamentowego, no czyli lotnik, która jest z nami już 4 dni, jak się nie mylę. No i powrócił Ziutek, słuchajcie, powrót Ziutka, czyli no moim zdaniem również lepszego, jednego z lepszych chyba skinów takich customizowanych w grze. Ziutek, można zmienić mu style nakrycia głowy, kolory, widzowie, tutaj nakładkę na skórę, górę stroju, dół stroju, no można zmienić wszystko. Ja widzę, poklikam losowe rzeczy jakieś, nawet się na niego nie patrzę. Zobaczymy, co wyjdzie. No i wyszedł całkiem elegancki Ziutek, nie? A co mówić, widzowie, dajcie znaka, czy lubicie Ziutka. Ziutek, jak dla mnie, kozacki skin. Do tego szkarłatny obrończyni za 800 fałdolców, dwa style. W czapce, bądź właśnie bez czapki. No i widzowie, emotki. Emotka dajesz za 200, tutaj takie przywołanie. Emotka żonglowanko za 500, emotka załamka za 200 oraz, widzowie, emotka krabik za fałdolców, słuchajcie, 500. Idziemy dalej, mamy, słuchajcie, pakiety i zestawy, które się, słuchajcie, nie zmieniły. Dalej mamy oczywiście pakiet złotki od Midasa. Widzowie, tutaj złotko oczywiście wszystkie, które przedmioty ma w rękach, one się zamieniają w złote. Tak samo jak jest to w przypadku właśnie złotego Midasa. Karnet ten sam, ekipaka ta sama. To i to na tyle w tym sklepie. Dziękuję wam bardzo za oglądanie, widzowie. Co mamy z takich rzeczy dzisiaj? Jeszcze raz sobie przejdźmy. Ziutek, futrzak, paka futrzaka, no i oczywiście nowa emotka, czyli kosiareczka, kosiarka.
Widzowie, do trawy. Słuchajcie, dziękuję wam bardzo za oglądanie, pamiętajcie o kodzie ZAKRZAKYT w sklepie, jeżeli chcecie mnie wesprzeć, subskrybujcie kanał, wbijajcie na Discorda, jest linki w opisie, a ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, życzę wam już udanego dnia, trzymajcie się widzowie, elo elo, bye bye, cześć, cześć, siemaneczko.